Siemka. Jakiś czas temu rozmawiałam ze znajomymi o zabójcach, których chcielibyśmy zobaczyć w DBD. Myślę, że Behaviour dałoby radę wrzucić część z nich do gry, ale póki co to jest tylko fantazjowanie. Nie przedłużając, przejdę do omówienia. Myślę, że sam pomysł dodania zakonnicy do gry nie byłby głupi, jako że jest to horror znany wszystkim fanom gatunku. Co więcej, do kin trafiła właśnie druga część, więc byłby to najlepszy moment na dodanie tej postaci do gry. Dlaczego? Ano dlatego, że większość graczy kupiłaby DLC zaraz po wypuszczeniu. Podejrzewam nawet, że zarobek przebiłby niedawno hypowanego Aliena. Co więcej, sama postać jest mroczna i świetnie pasowałaby do gry. Jak już mówiłam, postać byłaby świetna, ale co właściwie miałaby robić, bo chyba nie rzucać krzyżami na kilometr. Jako że w filmie posiadała zdolność telekinezy, myślę, że w grze mogłaby posiadać coś podobnego. Mogłaby mieć umiejętność podobną do Nurski, z tą różnicą, że zamiast teleportować się do surwa, mogłaby przyciągać ich do siebie. Czy byłoby to fajne? Nie wiem. Umiejętność musiałaby posiadać jakieś ograniczniki. Raczej nie chciałabym zostać przyciągnięta przez całą mapę, przebijając po drodze wszystkie możliwe ściany. W sumie Nurska mogłaby dostać legendarnego skina, jakim byłaby zakonnica. Nie pogniewałabym się, ale to byłaby duża strata dla twórców, a przynajmniej zmarnowanym potencjałem. Myślę, że na mapę najlepiej nadaje się cmentarz połączony z klasztorem. Mógłby być taki jak w filmie. Noc, mgła i krzyże. Nie najgorsze. Surwem byłaby oczywiście siostra Irene. Nie mam pomysłu na umiejętność. Plucie krwią z Golgoty, modlitwa przyspieszająca naprawę generatorów? <laughs> Nie no, bez jaj. Wyobraźcie sobie, że robicie w trójkę gena, a obok was klęczy modląca się zakonnica. <laughs> Muszę przestać palić. Już sama japa jest creepy, nie wspominając o tym, jak miałaby się poruszać. Tak poważnie to nie wiem, jakie umiejętności miałby posiadać zabójca, skoro najlepszą umiejętność wykorzystuje już plaga. W grze mamy różnych zabójców z krwi i kości, albo nawet z metalu.
Lśnienie może nie był najlepszym filmem, natomiast miał swój klimat. Brakuje mi w grze takich zwykłych zabójców. Myślę, że postać Jacka uzupełniłaby ten brak. Jego umiejętnością mogłoby być łączenie się z bytem czy duchami, aby widzieć aury surwów. Mógłby też mieć daleki zasięg ataku. Surw to oczywiście jego żona lub Danny. Mapa, hotel. Co tu dużo mówić. Pewnie nie potrzebujemy już więcej blaszaków do gry, ale pomarzyć nie zaszkodzi. Behaviour nieraz pokazało, na co ich stać. Skoro dostaliśmy obcego, myślę, że Terminator również jest możliwy. Problem zaczyna się przy wyborze umiejętności. Strzelanie laserem albo ze zwykłej broni to już trochę nudne. Musiałby mieć naprawdę dobre pierdolnięcie. Mógłby mieć też legendarnego skina pozwalającego mu na zmianę w T-1000 i szczerze mówiąc, tą wersję wolałabym zobaczyć najbardziej. Jego umiejętności byłyby z pewnością ciekawsze. No bo spójrzcie, mógłby zamienić się w jednego z surwów. W filmie musiał kogoś zabić albo przynajmniej dotknąć, żeby przybrać czyjąś postać. Pomyślcie, co by było, gdyby w grze mógł przyjąć postać surwa po zranieniu go. To byłaby zupełnie nowa i ciekawa mechanika. Mógłby też zmieniać swoją dłoń w ostrze podczas ataku. Surwem byłaby oczywiście Sarah Connor. Jeśli chodzi o skina, to wolałabym tą starszą wersję, jest po prostu zarąbista. Tej postaci nie trzeba nikomu przedstawiać. Skoro z creepypasty powstał film, dlaczego nie? Myślę, że jeśli chodzi o umiejętności, Slender mógłby mieć umiejętność podobną do doktora, która wzbudzałaby niepokój u ocalałych. Jeżeli zostaliby schwytani w jego pułapkę, mogliby widzieć jego postać. Drugą umiejętnością, którą by posiadał, to macki, którymi mógłby chwytać ofiarę. Myślę, że klimat podtrzymałaby mapa lasu po zmroku, ewentualnie jakaś opuszczona wioska. Tu już poleciałam z fantazją.
Been very naughty.
Pewnie nie jeden fan horroru czy samego DBD chciałby zobaczyć zabójczą lalkę, ale w tym przypadku rozmiar ma chyba znaczenie. No bo byłby rozmiaru mniej więcej Wiktora, więc lupowanie się z nim byłoby niesamowicie irytujące i kłopotliwe, nawet dla samego killera.
Go get her, Judd. She's oh.
A okna? Potrzebowałby chyba jakiejś drabiny. <laughs> Nie, nie wyobrażam sobie tej postaci, ale byłoby miło. To tyle ode mnie. Dajcie znać, co myślicie albo jakiego killera wy chcielibyście zobaczyć. Do usłyszenia. Narka.